Witam wszystkie raki. W tym tygodniu może się Wam wydawać, że coś stanęło w miejscu. Możecie na coś oczekiwać, no ale niestety jesteście zależni od jakichś zewnętrznych wpływów. Ale to, słuchajcie, jest okres przejściowy, bo czasami bywa tak, że w stosunku do jakiejś sprawy lub kogoś pozostawaliśmy bierni albo dawaliśmy się sobą manipulować, no ale teraz czujemy, że musimy się uniezależnić od drugiej osoby czy sytuacji. Pozostając, słuchajcie, czasem w pozornym bezruchu, przyjmiecie odwrotną perspektywę niż dotychczas. Wyzwolicie się i możecie też doznać, olśnienia. Zaczniecie rozumieć coś lepiej niż dotychczas. Bo czasami, jeżeli znajdziemy się w niewygodnej pozycji, no i chcąc nie chcąc musimy właśnie zaakceptować daną sytuację, jest to pierwszy impuls do rozwoju duchowego. W tym tygodniu będziecie też chcieli wykazać się w pracy, ale nie bierzcie na siebie za dużo obowiązków, bo szybko poczujecie się wyczerpani i zmęczeni. Także rozłóżcie te obowiązki tak, aby cele były wykonane przy mniejszym nakładzie pracy. Też osiągniecie właśnie podobne efekty. A jeśli poczujecie taką potrzebę, to poproście o pomoc bliskich. Nie ulegajcie też presji otoczenia, bo może się skończyć tym, że będziecie po prostu wykorzystywani. Także nie bójcie się być asertywni, a problemy, które Was męczą, zostaną rozwiązane. Jeśli męczyło Was jakieś złe samopoczucie, to ten stan w tym tygodniu minie. To jest też dobry tydzień na projekty w pracy, bo Wasza intuicja i kreatywność będzie bardzo dobrze rozbudowana. Także nie martwcie się i dążcie do realizacji pragnień i marzeń. Nawet jeżeli zamierzacie w tym tygodniu zrobić totalną rewolucję w życiu, to skończy się ona dla Was powodzeniem. Starajcie się też oczyszczać ciało i duszę, bo jest to właśnie dobry okres i też macie opiekę sił wyższych. Także działajcie, rozwijajcie się i skupiajcie na celach. Nie zapominajcie też przy tym, że jeżeli będziecie walczyć z jakąś konkurencją, róbcie to w sposób uczciwy, a odniesiecie sukcesy, zarówno w pracy, jak i w sferze uczuciowej. Możecie też otrzymać ciekawe propozycje matrymonialne. Możecie też być zaproszeni na jakieś spotkanie towarzyskie czy randkę.
Także możecie się spotkać w gronie znajomych, przyjaciół. Przed niektórymi też stanie wybór pomiędzy dwoma partnerami, którzy będą mieli dwa diametralnie różne charaktery. Pozdrawiam. Witam Skorpiony. W tym tygodniu będziecie musieli dokonać jakiegoś wyboru. I to nie tylko w sprawach uczuciowych. W związkach być może trzeba będzie pójść na kompromis, podejmując decyzję o byciu z kimś. Trzeba też będzie zaakceptować odrębność tej osoby. Może trzeba będzie sobie zadać pytanie, czym jest dla Was miłość i ile jesteście gotowi jej poświęcić. Czy jesteście gotowi na pewne ustępstwa? Wybór może też dotyczyć relacji z osobami będącymi już w związku. W życiu zawodowym natomiast możecie otrzymać propozycję pracy z dwóch różnych miejsc. W tym tygodniu też starajcie się nie oceniać nikogo powierzchownie i nie odtrącajcie pomocy, jeżeli zostanie ona Wam zaoferowana. Spędzicie miło czas w gronie znajomych. Mogą Wam się też przydarzyć jakieś romanse bez zobowiązań, więc cieszcie się życiem, otaczajcie ludźmi, którzy sprawiają, że po prostu czujecie się radośni i szczęśliwi. Nie myślcie też o zmartwieniach i nie zapominajcie, że każdy z nas potrzebuje rozrywki i zabawy, niezależnie od wieku. Nawet jeżeli teraz jesteście czymś przygnębieni, to wszystko dookoła wydaje Wam się nudne i niezadowalające. I to będzie tydzień, w którym właśnie ta sytuacja się rozwiąże. Może też poczujecie chęć załatwienia jakiejś ważnej sprawy z osobą, która już zniknęła z waszego życia. Oczywiście załatwienie tej sprawy może nie będzie dla was proste, ale dzięki temu zyskacie spokój ducha. Będzie to też czas podróży. Dla jednych mogą być związane z rozwojem intelektualnym i podnoszeniem kwalifikacji, a niektórzy po prostu będą podróżować w głąb siebie. Dla tych, którzy się będą przemieszczać, wyjazd nieco odsunie codzienne sprawy. Pozwoli poznać Wam nowych ludzi i zmienicie punkt widzenia w wielu kwestiach. Ten tydzień to też szansa na rozpoczęcie czegoś nowego. Może to być jakiś projekt finansowy, oddanie się nowej pasji albo relacji. Ale w każdej z wyżej właśnie wymienionych sfer przyjmijcie stosunek badawczy i potraktujcie to jako okazję do nauki. I nawet jeżeli, nie wiem, popełnicie po drodze parę błędów, nie przejmujcie się tym, bo jak wiadomo, to właśnie na błędach się uczymy, no i zdobywamy doświadczenie życiowe.
Także w tym tygodniu nieco zwolnijcie w celu właśnie zastanowienia się, jak postąpić w danej sprawie. Bądźcie wytrwali, a małymi krokami osiągnięcie wszystkie swoje cele. Odpocznijcie, zadbajcie o siebie i o wewnętrzną harmonię, poćwiczcie trochę cierpliwość i pamiętajcie, że wokół siebie macie życzliwych ludzi, z których właśnie wsparcia zawsze możecie skorzystać. Pozdrawiam. Witam ryby. W tym tygodniu zachowajcie równowagę pomiędzy braniem a dawaniem. Jeżeli będziecie komuś pomagać, to róbcie to mądrze. Być może będziecie musieli się zająć jakimś członkiem rodziny, a może wasze dziecko będzie czuło się bezradne i zagubione. I zanim przystąpicie do działania, zastanówcie się, jakiego rodzaju to ma być pomoc. Czy pomagacie, wspierając czyjąś samodzielność, czy po prostu wyręczacie kogoś, uzależniając go od siebie, tym samym pozbawiając go zaradności. Bo słuchajcie, prawdziwa pomoc polega na wskazaniu drogi i właśnie pomocy w stanięciu na własne nogi. Wyręczając kogoś, podając jakieś właśnie gotowe rozwiązania, stajecie na drodze jego niezależności. I być może wy poczujecie się z tym lepiej i poczujecie się, nie wiem, niezastąpieni, ale to, uwierzcie mi, nie ma nic wspólnego z pomocą. Także zastanówcie się nad istotą prawdziwej pomocy. Bo jak to zawsze się mówi, że lepiej komuś dać wędkę niż rybę. W tym tygodniu niektórzy z Was otrzymają dobre wiadomości, ciekawe propozycje, które przyniosą Wam rozwój osobisty i pouczające doświadczenia. Musicie też uważać na dwulicowe osoby, które będą knuć intrygi i starać się Was okłamać. Być może już jakiś czas właśnie zbierają informacje na Wasz temat i śledzą Waszą aktywność w mediach społecznościowych. Także zastanówcie się, czy nie obdarzacie ludzi wokół siebie zbytnim zaufaniem. Wycofajcie się na jakiś czas i przyjrzyjcie temu, czego inni nie chcą Wam pokazać. No i przy okazji też wykorzystajcie Wasz spryt, aby odkryć, jak ta sprawa rzeczywiście wygląda. <clears throat> To jest też, <clears throat> przepraszam, dobry czas dla relacji. Drogie panie, tutaj do Was taka skierowana myśl, że pamiętajcie o swojej wartości i w kontaktach damsko-męskich nie traćcie wiary w siebie. Bądźcie właśnie jak ta karta cesarzowej, czyli niczego nie róbcie na siłę, poddajcie się biegowi wydarzeń. Porozpieszczajcie same siebie i celebrujcie swoją kobiecość na wszystkich możliwych poziomach.
Także nieprzerwanie słuchajcie, zasiewajcie nowe plony, ufając w górze, a uwierzcie mi, że zbiór będzie bardzo zadowalający. Jeżeli ktoś z Was w ostatnim czasie zranił, to pamiętajcie, że drogą do rozpoczęcia nowego życia jest wybaczenie. Jest to też wybaczenie sobie przede wszystkim i też innym, jeżeli to Wy zostaliście zranieni. Więc po prostu wybaczcie i będziecie czuć się lepiej. Ponieważ jeżeli będziecie rozgrzebywać cały czas tą sytuację, to to cierpienie będzie Was ograniczało w przyszłości. Jeżeli boicie się miłości, właśnie powodem mogą być zranienia z przeszłości, z którymi do tej pory się nie pogodziliście. To też będzie dobry okres na różne inwestycje. Jeżeli nadarzą Wam się okazje, to ich nie przegapcie i nie bójcie się straty, bo zasoby wszechświata, jak to się mówi, są nieograniczone, więc dla wszystkich starczy pieniędzy, przyjemności, miłości, więc się nie ograniczajcie i nie bójcie, że coś stracicie, bo jeżeli tracimy jedno, to zazwyczaj pojawia się coś drugiego. A szanse i możliwości, słuchajcie, są nieograniczone, więc zacznijcie cieszyć się życiem. Pozdrawiam.